Dzień dobry, z tej strony Anna Imiołczyk, biuro MEROSS Nieruchomości. Zapraszam na prezentację mieszkania dwupokojowego w dzielnicy Tysiąclecie przy ulicy Kiedrzyńskiej w Wieżowcu. Idealne rozwiązanie albo dla pary, młodego małżeństwa, bądź rodziny z dzieckiem. Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda mieszkanie. Zapraszam Was do środka mieszkania. Skupimy się najpierw na tej części pierwszej, czyli korytarzu. Mamy tutaj po mojej prawej stronie bardzo dużą wnękę, w której możemy zrobić sobie szafę w zabudowie. Ona tutaj już jest, ale wiadomo, że teraz mamy inne trendy, jeśli chodzi o zabudowę. Po lewej stronie, tutaj zaraz obok kamerzysty, mamy dużą łazienkę, którą zobaczymy na samym końcu. Za mną kuchnia. Po prawej stronie duży salon z wnęką, a po lewej stronie sypialnia z balkonem. Chodźcie, zaczniemy sobie od salonu. Tak jak widzicie, salon jest bardzo duży i ustawny. Mamy tutaj okna na całą szerokość pokoju, ale tak jak wspomniałam wcześniej, balkon jest w sypialni. Jeśli chodzi o wystawę okien, mieszkanie jest usytuowane na zachód, więc jeśli chodzi o widoki, macie je zapewnione rewelacyjne. O czym wspominałam wcześniej? Tutaj mamy wnękę. Ona jest bardzo duża, zobaczycie ją za chwilę, ale spójrzcie, jak jest fajnie zakamuflowana. Możecie ją zamknąć, może Wam służyć jako sypialnia, jeżeli otworzycie jako jadalnia, gabinet albo garderoba. Możliwości aranżacji jest naprawdę wiele. Chodźcie zobaczyć, jak wygląda w środku. Czas na kolejne pomieszczenie w tym mieszkaniu, czyli kuchnia. Mamy tutaj, uwaga, zabudowaną lodówkę razem z zamrażalnikiem. Jeżeli będziecie chcieli wejść, zamieszkać, to możecie to zrobić, a później aranżować sobie je według własnego gustu. Została nam sypialnia i łazienka. Chodźcie dalej. Sypialnia to bardzo duży pokój zbliżony do kwadratu. Mamy tutaj miejsce, tak jak widzicie, na duże łóżko sypialniane. Oprócz tego zmieściły nam się komody, ponieważ jest tutaj oraz za kamerzystą, ale ta przestrzeń świetnie się też sprawdzi jako pokój dziecięcy. Mamy dość sporo miejsca na ogromną szafę w zabudowie, którą możemy zrobić. No i co? I tutaj mamy właśnie wyjście na balkon. Jest to typu loggia i też ma wystawę na zachód. Zaraz zobaczycie widoki.
Łazienka to już ostatnie pomieszczenie, które właśnie teraz zobaczycie na tym mieszkaniu. Jeśli chodzi o powierzchnię, jak na bloki, jest bardzo duża. Wiele klientów aranżuje tutaj prysznic, jest miejsce na pralkę, na umywalkę, na toaletę, czyli wszystkie wymagane sprzęty, które mamy. Mamy wymieniony piecyk Junkers nowego typu, pozostała część jest do własnej aranżacji. Zobaczyli Państwo mieszkanie dwupokojowe w dzielnicy Tysiąclecie przy ulicy Kiedrzyńskiej o powierzchni 50,9 m2 do własnej aranżacji. Jeżeli chcecie się umówić na oglądanie tego mieszkania, zapraszam do kontaktu pod numerem telefonu 730 380 372 bezpośrednio do biura. Pozdrawiam serdecznie, Anna Imiołczyk, MEROSS Nieruchomości.